Witajcie rodzice niebiescy, ojcowie, matki alienowani. Dzisiaj w kontekście mm, orzeczenia, właściwie odpowiedzi, właściwie uchwały Sądu Najwyższego z dnia trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego w odpowiedzi dotyczącej tematu nakazu zapłaty za nierealizowane widzenia, spotkania z dzieckiem rodzica, z którym dziecko w danym momencie nie mieszka. I teraz uchwała sądu, tutaj sobie przeczytam ją. Ta uchwała będzie też zlinkowana pod filmem. Możecie sobie wtedy wejść na stronę sądu i ją przeczytać dokładnie wraz z zapytaniem, natomiast ja tutaj przeczytam już samą tylko uchwałę. Uchwała Sądu Najwyższego z dnia trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Okoliczność, że rodzic sprawujący pieczę nad dzieckiem nie wypełnia obowiązków w przedmiocie kontaktów ze względu na postawę dziecka, czyli patrz w naszym przypadku alienacji. Dziecko do ciebie nie przyjdzie, bo nie ma takiej woli, nie chce. Więc jeszcze raz powtarzam. Okoliczność, że rodzic sprawujący pieczę nad dzieckiem nie wypełnia obowiązków w przedmiocie kontaktów ze względu na postawę dziecka, nie wyłącza możliwości nakazania zapłaty sumy pieniężnej na rzecz rodzica uprawnionego do kontaktów. Artykuł pięćset dziewięćdziesiąty ósmy, paragraf pierwszy Kodeks Postępowania Cywilnego. Także wtedy, gdy postawa dziecka wynika z zachowania, zachowań obojga rodziców. Czekamy jeszcze na uzasadnienie, które ma się pojawić, dlatego podam pod filmikiem link, jak już wspomniałem, do tego, do tego, do tej uchwały i tam pewnie będziemy czekać na to uzasadnienie, na opis, zazwyczaj w P D F-ie się pojawia. Natomiast przeczytałem to i jakby jest to jakby kompatybilne z tym, co myślałem wcześniej, a właściwie łączy się to z sytuacją tak wcześniej już przeze mną poruszaną, dotyczącą technik manipulacji, jakie rodzice alienatorzy stosują wobec dzieci, by nie dopuścić właśnie do spotkania z drugim rodzicem, a jednocześnie ustawić tak sytuację, żeby to dziecko zwyczajnie w świecie powiedziało: nie, nie chcę iść. Już mówiłem, omawiałem jedną z tych technik, natomiast w tej chwili tak na szybko, przypominając sobie różne przypadki, różne opowieści różnych rodziców, właściwie znalazłem sześć, tak od razu. Czyli pierwsza to jest na atrakcję, czyli impreza, wyjazd. Nagle dziecko mówi, że nie chce iść. Potem nagle rodzic dowiaduje się po czasie, że rodzic alienator wspominał cały czas, że tak powiem, i zasiewał dookoła tego dziecka informację, że gdy ono było, będzie u drugiego rodzica, to on będzie na wspaniałej imprezie właśnie takiej, prawie żyć dla dzieci. I co? I dziecko powiedziało, że nie chce iść do drugiego rodzica. E, drugi sposób. Na litość i boleść.
No tak, no to można sobie to wyobrazić, pewnie wielu was to przeżywało. Żegnaj synusiu, żegnaj córusiu, tata, mama będzie tęsknić za tobą bardzo, bardzo będzie tęsknić. Papa, papa, żegnaj. Powrót jeszcze raz, żegnaj, to ja już odchodzę. Starczy, starczy po prostu. Trzeci sposób, na filmy i gry komputerowe. No to też jest niby atrakcja, ale wystarczy takiemu ludkowi, szczególnie w wieku gdzieś tak pięć sześć lat, wrzucić fajną bajkę, filmik, jest ciepło, siedzi w domku, S M S od drugiego rodzica, jestem, czekam, czekam na dziecko. Pytanie, tata, mama przyszedł, przyszła, idziesz? A tu jakaś akcja, e, pingwiny <laughs> z Madagaskaru, e, jakiś żółwie ninja i tak dalej. I co? Dziecko nie chce iść. To samo z grą komputerową, nie muszę tego chyba rozwijać. Trzy. Na groźbę przymilną. Szczególnie rodzic, który trzyma dziecko albo je ma blisko siebie i co, synusiu, córusiu, pójdziesz do taty, mamy? Pójdziesz? Wystarczy reakcja mimiczna, uścisk ręki, charakterystyczny ton, który wyczuwa dziecko i po spotkaniu. Na głód, na głód też opowiadane przez rodziców. Szczególnie ze strony matki to jest stosowane, które jak najdłużej karmią dzieci piersią. Czasami do trzeciego roku albo jeszcze dłużej. I nagle okazuje się, że tak ustawiają karmienie, że w momencie, kiedy ma wyjść dziecko do ojca, czy mieć spotkanie z ojcem, ono jest akurat głodne. Nie pójdzie. Dziecko nie chce. Wszyscy widzą. Zmęczenie i siesta ta na przykład poobiednia. No tak, no bo jeżeli spotkanie odbywa się o godzinie załóżmy piętnastej albo odebranie dziecka, a się ustawi obiad o godzinie czternastej, czternastej powiedzmy piętnaście, to dziecko ledwo zdąży zjeść. A potem robi się senne i marudne, szczególnie młodsze oczywiście. Wtedy wystarczy jeszcze dołożyć do tego filmik. Nie wyjdzie. Nie chce. To tyle. Pytanie teraz, co będzie dalej z uchwałą? Mam nadzieję, że zaważy na orzecznictwie sądowym. Czy ta uchwała wyeliminuje, czy się potworzą nowe sposoby manipulacji dzieckiem? Czy skontruje, czy ukróci je? Ja mam taką nadzieję. A wy? Do zobaczenia.